Okulary pływackie TYR OPS 3.0. Bardzo fajny model okularów pływackich, przeznaczony szczególnie na wody otwarte, chociaż oczywiście na basen także się nadadzą. Wyposażone w szkła polaryzacyjne z polaryzacją, więc one będą nam odbijały refleksy, powodowały, że nie oślepi nas słońce, plus dodatkowo warstwę lustrzaną, która także odbija promienie słoneczne. Okulary występują w kilku wariantach kolorystycznych. Tutaj na stole mam przykładowe pokazane: granatowy, zielony i powiedzmy biało-srebrny. W ręku mam czarny. System regulacji w ten sposób, dzięki temu naciskamy i przesuwamy, inaczej nam się to nie przesunie. Blokadę mamy w ten sposób zrobioną. Okulary z bardzo grubymi i miękkimi gumkami, dzięki czemu bardzo dobrze przylegają do twarzy, nie przeciekają, ta gumka wypełnia oczodół, dzięki czemu jest szczelna i jakby chroni nas też przed na przykład uderzeniem kogoś, bo w momencie, w którym ktoś nas uderzy, to ta gumka zamortyzuje uderzenie i wyrządzi nam to uderzenie mniejsze szkody. Dodatkowo okulary sprzedawane są w takim etui, w którym można je przechowywać, dzięki czemu troszkę zwiększymy ich żywotność. Etui transportowe na basen czy na zawody pływackie. Najważniejsze cechy okularów to jeszcze raz wymienię, czyli polaryzacja, dodatkowo miękkie gumki, dobre przyleganie, dobra szczelność i wysoka jakość wykonania.